Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Młodszy, a ze mną jest...
Aidik.
Tak, jest to drugi odcinek z Pikselozy, a właściwie nawet nie z Pikselozy. Udało mi się namówić Aidika na nagrywanie materiału razem ze mną i padło dzisiaj na Pikselozę, a dzisiaj gramy w Chicken Invaders dwa. No to zacznijmy. Dobra, ja jestem spacja, myszka, a ty lewy shift. Dawaj.
Te samoloty są podobne.
Ale nie są podobne, mój jest fioletowy, a twój pomarańczowy.
Gdzie ty widzisz tam fiolet?
No widzę, no widzisz tą, jak się nazywa to, okienko od kabiny pilota?
Nie, skaczę cały czas szybko.
No bo ślepy jesteś.
Dziękuję.
Nie ma za co.
Naprawdę dziękuję.
Uważaj na te białe, takie przypominające jajka, okej?
A tego się nie zbiera?
Nie, nie zbiera się.
Już mam mniej żyć, czy mi się tylko wydaje?
Tak, masz trzy życia, z czego ja mam pięć.
Mam talent.
Tak. Dawaj, musimy przetrwać jak najdłużej. O, prezent, prezent, prezent. M L G.
E, nie myślisz, że powinieneś się nauczyć dzielić prezentami?
Wszystko moje. Hajs, hajs. Zbieraj hajsy i kurczaki.
Ja tu ginę, a ty się cieszysz.
Oj, tam trzeba kogoś poświęcać. Dawaj, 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 dawaj.
Schowam się, nie znajdą mnie. Nie można polecić pod napis?
Nie. Można strzelać w napis. Dawaj, strzelajmy w napis.
Nie.
Ja zniszczę ten napis, zobacz. Strzelam w swój napis i co mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz.
Kolejny minus gry. Nie można go zastrzelić.
Jakbyś miał wyliczać wszystkie minusy tej gry, to byśmy w ogóle w to nie grali.
Dobra, to jest jedyny minus tej gry. Nie można się zastrzelić.
Tak. Jaka to gra, gdzie nie można...
No wiesz co?
Dobra, to był ostatni prezent, jaki ja wziąłem. Kurde.
Za bardzo się miotasz. Za dużo cię wszędzie.
Wszędzie jestem. Jak Illuminati.
Dobra. Żadnych prezentów, nic. Wow, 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 wow. Prawie zginąłem.
No w końcu. Trzeba go rozwalić, bo będzie się odbijał.
Dobra. No. Dobra, rozwalony. Bonus.
Pamiętaj czyj.
Bierz. Oj, Aidik, Aidik.
Co to za facepalm?
No bo zwaliłeś akcję i tyle.
Prawie mi się udało. Haha, kto zginął?
Cicho bądź. Dobra, lecimy dalej. Zbliżamy się do Neptuna. Kuraki, ziemniaki, buraki.
Młodszy.
Wow.
Co to miało być?
Nic, bierz ten prezent, bo chciałeś to.
Mam, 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 mam. Mam lasery, a ty nie?
No. Cieszysz się? Cieszysz się?
Tak.
No. Czyli co, możemy już kończyć grę, tak?
Nie.
Zdobyć prezent?
Nie.
Nie, dobra, to dalej nagrałem.
Weź zgin.
Po co?
Tak widraki.
Dobra. Nie spodziewałem się tego.
Ty, a zrób tak jeszcze raz.
Nie.
Czemu?
To było specjalnie dla ciebie jedno.
No wiem.
Mam lasery.
To jeszcze, jeszcze raz, tak specjalnie dla mnie.
Nie.
Ej, no weź, wtedy wygram na punkty.
Nie.
No jak nie?
Ja wygram to i tyle.
Jak ciebie już nie będzie.
To ja wtedy wygram.
Jak ciebie nie będzie, to ja na spokojnie sobie pozbieram.
To ja wygram. Nie, i tak przegram. Uważaj, bo zginiesz znowu.
Ha, mam jeszcze życie.
No bo ja żyję jeszcze, czekaj. Weź, nie wiem, naciśnij spację. A, dobra.
Nie mam spacji.
To ja mam spację. Nie wiem, bo ja chyba tą rakietę odblokowałem. Ty też masz tą rakietę.
A czym się używa mojej rakiety?
Właśnie nie wiem. U mnie to było prawo, prawy przycisk myszki, a twój nie wiem.
Nie doczytałeś.
No nie. Tylko swoją widziałem. Uważaj. W sumie jak ja teraz zginę, to i chyba i ty zginiesz.
Nie. Teraz ty masz te śmieszne strzały, czy ja?
Ja.
Dzięki Bogu.
Co, wolisz lasery?
Tak. Nie, teraz mogę rozróżnić statki.
Tak.
O!
O, ja wziąłem.
To nie było śmieszne.
Bierzesz?
Nie.
No to... Dlaczego nie wziąłeś?
Bo tam były jajka.
No i ja tam prawie byłem.
No to było brać.
Asteroida!
Czym się strzela w asteroidę?
Nie.
Rakietę w sensie.
A rakietą? Czekaj, patrz.
O, ja mogę wziąć. Coś mi nie wychodzi, wiesz? Masakra.
Widzisz? Ja strzeliłem rakietą.
O,
Wow, bierz kozak.
Nie bardzo mogę. Dobra, jest nudno, weź zgiń. Bo już mnie nie ma.
Czekaj. Ty, nie ma ciebie.
No.
Dobra. No to sobie gram bez ciebie.
No i tak już wygrałeś, to...
O, widzisz? Dam radę, dam radę.
A widzisz, teraz ja gram, bo są lasery.
Nie, w sumie lasery. Se poradzę bez ciebie. No patrz, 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 patrz jak sobie radzę. Widzisz, widzisz? Widzisz to? Widzisz czy nie?
Zamknąłem oczy.
No to nie widzisz. Hajs, hajs, hajs. Dobra. O! Kolejny M L G. I kolejny. Coraz większe te lasery i szybsze. Co za... A, dobra. Chyba do miliona dobiję punktów.
Puść rakietę. Puść rakietę.
Nie. Łe.
Puść rakietę.
Czekaj, zaraz puszczę, kiedy będą kuraki.
Hmm. Po co?
Wow. Wow, kuraki w jajkach.
Przyznaj się, bałeś się tego wypieczonego kurczaka.
Tak. Dobra, mam już milion, ale nie chcę jeszcze ginąć. Dobrze mi się gra.
Obiecałeś.
Cicho. Na pewno nie słyszeli.
Na bank.
Idealnie strzeliłem.
Wiesz co?
Jajko sadzone. Widziałeś?
Jak mo...
Te nazwy są zabójcze. Ciekawe, kto w ogóle to wymyślał, tą nazwę. Ty dobry jesteś w tą grę.
Właśnie widzę. No nie, jeszcze w końcu.
Dobra.
I, I pewnie teraz powiesz, że tak specjalnie zrobiłeś.
Tak, tak, żeby ci nie było smutno. Ale widzisz, za to mam milion punktów, a ty ile, ile? trzysta tysięcy tylko.
Ale i tak mam drugie miejsce.
A ja pierwszy, jestem mistrzem. Mów mi teraz mistrzu.
Młodszy, nie przeginaj.
No mów mi mistrzu. No powiedz to, powiedz to.
Młodszy. Nie.
No powiedz.
Eee, nie.
No powiedz to, w drugim miejscu ty.
Nie.
No dobra. No to dziękuję ci za odcinek. No i chyba to byłoby na tyle.
Nie polecam ci na przyszłość. Co sądzisz o grze? Ja twierdzę, że młodzi za długo w niej przeżywają.
Ty jesteś wapniak i nie umiesz grać w żadne gry. Dobra.
Życie. Zagramy w szachy?
Nie.
Nie na komputerze?
Co? To ja nie wiem, jak się tak gra.
No właśnie.
Dobra. No to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i siemano! No pożegnaj się.
Na razie. Do usłyszenia.
Dobra. Kończysz? No kończ. Daj ci sygnał. No kończ!